Siemanko, z tej strony Tomek. Dzisiaj gramy sobie w Among Us po raz kolejny. Jest Among Us 2 na 2 impostorów, zagramy sobie. Wbijemy na jakiś serwer. No i tak, nie dostałem żadnego wyzwania, więc wymyślę coś. Coś się wymyśli. Właściwie już mam dwa pomysły. No, więc tak. Już po świętach, więc no, możecie się pochwalić w komentarzu, co dostaliście na Gwiazdora. No, a ja zapraszam do oglądania. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi, nowa, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i czekamy. Nic na czacie nie piszą. To będzie nawet szybsza runda. Mam plan taki. Ja bym zrobił takie coś, że jestem impostorem i na przykład, żeby, nie wiem, ciężko mi tak wymyślić. Dobra, jestem impostorem. Teraz wydam mojego wspólnika, żeby ludzie mi zaufali. Co wy na to? Oczywiście zabijemy parę osób, bo to by była smutna gierka. Ale ja wywalę mojego wspólnika, jak zgłoszą. <laughs> Chyba że nubki mnie wywalą, no to już wiecie, to już siemka. To już nie będzie moja wina. Mógłbym skillować kogoś, ale mi się... Szczególnie w elektrykalu. O Boże, ile tego tu jest. Za dużo tego. Już tyle tu zwierząt, że naprawdę. Ło, kliknąłem przycisk. <sighs> Kamery, itp., itp. Chciałbym znaleźć gdzieś ciało. Dobra, i teraz wydamy wspólnika. Jaki to jest Miko? Ż, U, T, Z, O, L, T, Y. Żółty admin. Żółty admin. U, C, I, E, K, A, U. Uciekał. U, W, N, T. Jakie nie on to ty, okej. Dobra, zobaczymy. Ci ludzie są kumaci. Ci ludzie są ewidentnie kumaci. Ludzie kumają. Kumają ludzie gierkę.
Dobra. Udało się wzbudzić zaufanie. <laughs> Wywaliłem teammate'a. Teraz będzie mniej głosów na mnie. Zaraz wywalimy kolejnego. Tyle, że już... Nie, w sumie nie ma co wywalać. Który to taki był ten mądry? Że jak nie on, to ja. Chyba ten fiolet jakiś. Zaraz go tu postaram się ubić. Siemka. I co? Wydałem wspólnika. To teraz spróbujemy. Spróbujemy znaleźć ofiarę i już normalnie grać, bo chciałem po prostu zobaczyć, bo nie dostałem challenge. Chciałem zobaczyć, jak ludzie zareagują na to, że wspólnik im poleciał. Dobra, teraz mnie tam nie było. Biały został dead. Właściwie czemu ja sabotaży nie robię? Zrobię w O2, może się przekonałem, kto jest impo. Jak zdedają, o nie. Dobra, udam, że biegnę tam. Właściwie mogę im pomóc, udać, że biegnę pomóc. Tylko żebym nie kliknął kill. Dobra, udało im się tym razem. Na następny raz już im się nie uda. Możemy w Electricalu zrobić jedno. Chyba to jest z tym ze światłem, ale ja nie wiem, ja niekiedy nie kumam tych sabotaży. Impostor coś dużo sabotaży robi. Ja bym się nie spodziewał, kto to jest. O nie, Pink znalazł. Dobra. Co napiszą? Gdzie, gdzie? Kto? Kto? Ja się zapytam, kto? Kto? Podejrzenia jakieś? Macie podejrzenia? Może taki nie ja. Nie wiem kto. Ja obok comms. Brasus, tak, by the way. Kto? Dobra, nie wie kto. To jest. Przychodzi tam. Dobra. Ja po prostu skipnę sobie, bo mi się nie chce. Po prostu skipnę. Kamerzysta. <laughs> Kamerzysta wyleciał, no. Ja nie jestem pewny, czy to dobry ruch. Oni sami się wyeliminują, ja wam to mówię, widzowie. Ja nie muszę nic się ruszać zbytnio. Dobra, tamci to był team, tamtych lepiej nie ruszam. Musiałbym samotnika znaleźć jakiegoś. Tyle pytanie, czy je znajdę. Dobra, ja tak niby biegam, nie robię tasków, ale ludzie chyba nie mówią, że jestem podejrzany, więc najważniejsze. I teraz taki emergency meeting i nagle nic nie piszą i wszyscy na mnie. To byłby jeden z teamu. Dobra. Gdzieś musi być jeszcze jeden. Nie wiem, ja sobie w adminie pochodzę. Pójdę do kamer, zobaczę. Może napotkam, ale to muszę samego jednego typka spotkać, który po prostu będzie samotny. Wtedy będę mógł, siema.
Ciekawe, co sobie ludzie pomyślą, jak ja nagle, wiecie, jak ja wygram. Nie wiem, czy tam ciemno-niebieskiego nie było. Patrzcie, nuba. No nie, wygrali to. C, I, M, N, O, M, B, S. Spróbuję. Ziekony, ciemno-niebieski. S, T, A, Ł. Przy, C, I, L, E. Ciekawe, czy ciemno-niebieski. Dobra. Ja najpewniej przegrałem. Zagłosuję na niego, ale no. To były na moje team. To był team. Teammate jacyś. To teraz zrobimy je. Teraz zobaczymy, czy będę impostorem. Jeżeli nie, no to to się nie uda. Ale porażka. Chciałem to wygrać, by mieli. Ciekawe, co teraz będą. S. S, tylko że ona tego nie zrobiła. Teraz ludzie będą się bali. Teraz muszą wiedzieć, że ja troluję. Ja lubię trollować graczy, fajnie jest. Kim jestem? Pewnie crewmate. Teraz impostor nie będę. No. Ktoś mi kolor zabrał. On bym go ubił, jakbym był impostorem. Dobra, idę sobie do skan zobaczyć. Nie, nie mogę. Jakiś różowy tu lata. Gdyby nie tamci. Gdyby nie tamci, to by było za pięknie. Tylko jeden zawsze się znajdzie. O, teraz światło ci wyłączy. Nie bawić się tym. No wciśnij ten guzik. Ech. Dobra. Biegniemy dalej. Czy ja mam O2 coś tu mam? W O2 to jest jedyne pomieszczenie, gdzie nie ma wenta. Dead boy, oh my god. To zabił jednego. Nie wiem, czy to nie będzie ten żółty. Gdzie kto, gdzie kto, gdzie kto, gdzie kto? Gdzie kto? A jest mój, właśnie jest mój poprzednik w L. W L. Nie ma mojego poprzednika, obraził się.
Sanctuary. Dobra, który to może być, widzowie? Ja może ja akurat szedł dobra, ja po prostu skip. Ja dam skip, bo ja nie mam pojęcia. Dobra. Prawie cały serwer dał skipa. Ja się boję, że to będzie żółty, szczerze wam powiem, widzowie. Ale cóż, lecimy z misyjkami. A, nie zrobiłem questa w O2. No dobra, to idziemy do O2. Mi się ta Jagi wydaje podejrzana, bo ona tak jakby nic nie robi. Dobra, lecimy. Co ja mam tu zrobić? Widzowie, co ja mam tu zrobić? Kogoś te fale, czy co? Przekręcić może? Dobra, ja nie umiem. Aha, bo już po sabotażu. O dwa. Kto zgłosił? Jagi X? Dobra. I A G I X, bo C I O N G E ciągle R E P O R T U I E, bo ciągle reportuje. Jagi X, bo ciągle reportuje. No chyba wiadomo. Dobra, pauza. Mam, dobra, jesteśmy po przerwie. Ja powiedziałem, że to Jagi X. Jagi X wyleciała. I ten, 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 ten. Was an impostor. <laughs> Ja to mam umysł. Widzicie? Teraz mi ufajcie. Ten gruby mi się nie podoba, ten zielony. Ja idę za nimi. <laughs> Gruby, gdzie ty idziesz? Który to będzie tutaj? Ja dziś mam jakiś skaner w oczach. Gdzie? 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 Czarny napisz. Czarny! Marcin. Jaki Marcin? Który Marcin? Marcin, kolor. Ja! Chcę ci pokazać. Dobra, nie. Ja bym dawał na ja. Mimo myślałem, że gruby, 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 gruby myślałem, że będzie. Ale będzie to ja, bo on sam nawet zgłosił to ciało.
Fioletowy, dobrze myślisz, dobrze myślisz. A reszta to tam nie powiem kto. Oni wygrali wtedy. On musi zabić jedną osobę, ten ja. Co to jest? <laughs> Co to jest? <laughs> Dobra, przegraliśmy. Ja był, niech teraz widzą. Więc my będziemy kończyć odcineczek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Do następnego odcinka. Cześć.